Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Barana na październik 2024. Mamy tutaj pierwszy tydzień, transformacja, zmartwychwstanie, <clears throat> piątka mieczy, drugi tydzień, szóstka mieczy, umiarkowanie, siódemka kielichów. No drugi tydzień taki przyjemniejszy się wydaje, ale tu jest też fajnie w trzecim tygodniu. Też jest fajnie. <clears throat> Tu mamy czwórkę mieczy, trzeci tydzień, i czwarty. Trójka buław, kochankowie, rycerz buław, siódemka mieczy. Rozjechało się. Siódemka mieczy. Dobrze, to teraz jak się kończy siódemką mieczy, to może jeszcze coś na październik. Coś na październik. O. Żeby tu było widać trochę. Dobra. Rozpoczynamy w tym momencie. To jest transformacja. Tu chodzi o wewnętrzną przemianę przede wszystkim. Oczywiście na zewnątrz też może się coś zmienić, bo jak my się zmieniamy, to rzeczywistość zewnętrzna też się zmienia, ale przede wszystkim właśnie chodzi o tą wewnętrzną przemianę, czyli punktem wyjścia jest zmiana w nas. Coś w sobie zmieniamy, no oczywiście to, co chcemy, na co wyrażamy zgodę. Nie musimy na siłę się zmieniać, tylko po prostu to, co chcemy, czy to będą jakieś emocje, czy myśli, czy jakieś jeszcze zachowania, na przykład różne rzeczy można zmienić, na przykład zmiany działania, czy sposobu postępowania. Przede wszystkim też i poglądy mogą ulec zmianie przekonania. Nie wiem, czy już mówiłam o przekonaniach, ale programy umysłu można zmienić i to czasem bardzo korzystnie wychodzi. Zależy jeszcze, jak to się przeprowadzi, no ale zakładam, że tu będzie dobrze. Cóż jeszcze? Karta mówi, że coś trzeba zakończyć. Może właśnie takie sposoby reagowania emocjonalne jakieś trzeba zakończyć. Może jeszcze coś innego, może jakiś etap w swoim życiu, bo w zasadzie tu są dwie karty zakończenia. Czyli może jakiś etap w swoim życiu trzeba zakończyć, bo wy tego chcecie, bo już tak jest na to pora. To się wiąże z transformacją tutaj, natomiast tu wiąże się z podsumowaniem, z wyciągnięciem wniosków z przeszłości. Cóż jeszcze?
Cóż jeszcze? Może to być sprawa sądowa dla niektórych, no bo to w sumie jest taka karta, że może oznaczać sprawę sądową lub sprawę urzędową i w wyniku tej sprawy sądowej czy urzędowej też tutaj zakończy się ten etap, czyli to może być tak powiązane z jakimiś sprawami do załatwienia, ale ponieważ była też ta karta wewnętrznej przemiany i zakończenia, no to od Was też wiele tutaj zależy, czyli czy Wy chcecie tej zmiany, czy Wy chcecie tego zakończenia. Wygląda na to, że chcecie właśnie. Właśnie na to tu wygląda. No i te skrzydełka Wam tak ładnie tu wyrastają dzięki temu, że decydujecie się na zmianę. No i tutaj wyciągacie te wnioski z przeszłości oczywiście, bo jak zamykacie etap, no to jakieś lekcje wyciągacie z tego. I właśnie o to chodzi, żeby wyciągnąć lekcje na przyszłość, żeby być mądrzejszym, żeby nie popełnić drugi raz tych samych błędów na przykład. Cóż jeszcze? Czujecie się, jakbyście zrzucili z siebie jakiś ciężar tutaj. Czyli taka może nastąpić taka lekkość jakby, odrodzenie się do nowego życia. Tylko tutaj ta piątka mieczy, no mniej mi się podoba, bo tutaj jest nieudana relacja z drugą osobą. Być może ktoś wam chce tutaj dokuczyć, być może wy tu nie potraficie się obronić przed tą osobą. Tu byłaby rada, żeby nie czuć się ofiarą w tej sytuacji, bo dopóki czujecie się ofiarą, no to będziecie czuć się zranieni. Jeżeli przestaniecie być ofiarą, no to będzie zupełnie inna sytuacja. Pójdziecie w stronę spokoju, równowagi, no to już tam bardzo ładne karty są spokoju, równowagi, zadowolenia, harmonii. Tu nawet wręcz jakieś szczęśliwe, jakieś takie wydarzenie może być, bo jesteście w stanie harmonii. Właśnie z tego powodu wypływacie na ocean spokojny, no czyli ta energia taka no konfliktowa uspokaja się, ale to dzięki wam, no bo to wy się uspokajacie i wtedy ta rzeczywistość zewnętrzna też się uspokaja. Jest zmiana, kolejna zmiana, bo tu już była zmiana, tam jest kolejna, tu jest połączone z zakończeniem etapu, tak? Taka zmiana była połączona z zakończeniem etapu, natomiast tam jest zupełnie inna zmiana połączona z zadowoleniem, z takim uspokojeniem wewnętrznym i zewnętrznym. Może to być podróż lub przeprowadzka, albo jeszcze jakaś inna zmiana, dowolna, jaką chcecie. Tu już w zasadzie mówiłam, że tutaj jest takie uspokojenie, harmonia, takie fajne energie są, wysokie wibracje i lekkość, dużo lekkości. Idziecie przez życie, jakbyście tańczyli, czyli już no, wychodzicie definitywnie z tej energii konfliktowej. Tu jest spokojnie, lekko, coraz przyjemniej. Natomiast tu pojawiają się różne możliwości, mogą to być też wasze jakieś pomysły albo cudze pomysły, które wy chcecie wykorzystać, też mogą być. I teraz tutaj chodzi o dokonanie dobrego wyboru, o podjęcie decyzji.
I jaką decyzję podejmiecie, to od Was zależy, ale byłaby taka zachęta, aby kierować się głosem serca, czyli tymi wewnętrznymi podpowiedziami. No bo wszystkiego naraz wybrać nie możecie, nie jest to możliwe, aby wszystko zrealizować, wszystkie pomysły i wszystkie potencjały, jakie są. Ale też trzeba zwrócić uwagę na to, które potencjały są bardziej wartościowe, które są też bardziej realne dla Was, które są najlepsze, takie zgodne z Wami. Tu serce ma podpowiedzieć Wam. No, żeby serce mogło podpowiedzieć, trzeba się znowu wyciszyć, trzeba się wczuć w to, co my chcemy, w to, co jest dla nas najlepsze. No, serce będzie wiedziało, co jest dla nas najlepsze. Tutaj mamy bardzo fajną kartę, bo to jest radość w gronie innych osób, czyli może być impreza, może być imprezowanie, może być, cóż jeszcze może być, flirty mogą być też, mogą być wakacje, chociaż to nie jest czas wakacyjny, może taki typowy, ale niektórzy może gdzieś sobie wyjadą na mały odpoczynek. W każdym razie przede wszystkim jest to imprezowanie, świętowanie, uczczenie czegoś. Może być jakieś radosne wydarzenie, które będziecie chcieli uczcić w gronie innych osób. Zmiana, no kolejna zmiana, tu już trzecia w sumie, bo tu jest zmiana połączona z zakończeniem, tam zmiana połączona z uspokojeniem i zadowoleniem. Tu jest zmiana o 180 stopni, no właśnie, ale ta zmiana tutaj w danym momencie wydaje się niezbyt dobra, tam dalej pójdzie lepiej. Tu akurat jest zmęczenie, no tu trzeba odpocząć, bo niestety jest to zmiana w danym tygodniu, czyli w tym trzecim tygodniu jest tutaj gorsze samopoczucie. Tu jest dobre samopoczucie, tak, na początku trzeciego tygodnia, tu pod koniec trzeciego tygodnia jest niestety gorsze samopoczucie, może jesteście zmęczeni, może skacowani, no bo po takiej imprezie możecie być skacowani, może być jeszcze inny powód, może głowa boleć, może coś. W każdym razie tu chodzi o to, żeby odpocząć, przyjrzeć się swojej diecie też, bo czasami z powodu niewłaściwej diety źle się czujemy. Może boleć głowa, czy brzuch, czy coś tam. Także więcej snu by się przydało, no bo tutaj tego snu raczej nie ma, bo skoro jest impreza, to nie ma za wiele snu, więc więcej snu, więcej relaksu, więcej spokoju przede wszystkim. Bo tutaj owszem jest wesoło, ale trudno powiedzieć, żeby to był spokój, skoro to jest impreza. Natomiast tu potrzebujecie tego spokoju, dobrze. Teraz mamy trójkę buław. Czekacie na coś i to coś jest blisko. Na cokolwiek czekacie, to coś jest blisko. Może wy czekacie na to spotkanie tutaj, może czekacie na podróż, może czekacie na inne możliwości i te możliwości widać, że są. I nawet tu widać, że są, bo one są reprezentowane przez ten stateczek, czyli ten stateczek jest symbolem tych potencjałów, których wy tu potrzebujecie, na które czekacie. I te potencjały się tutaj zbliżają bardzo blisko. Już są w zasięgu waszej ręki, waszych rąk. Jeżeli chodziłoby o sprawy osobiste, no tu jakieś spotkania są możliwe.
No właśnie, bo ja tu mówiłam o tych flirtach. Tu jest też taka możliwość, że może być kontynuacja tych flirtów albo kontynuacja znajomości jakiejś nowej, czy nie nowej, no powiedzmy. Chodzi o to, że mogą być też jakieś wyznania miłości, czy jakieś flirtowanie, podobnie jak tutaj, ale tu jest już bardziej intymnie, także to jest już takie bardziej indywidualne to spotkanie, nie w gronie szerszym, więcej osób, tylko we dwoje. Tu jest we dwoje. I teraz tutaj będzie jeszcze chodziło o to, aby dokonać wyboru, bo niektórzy z Was tu mają, o tu zresztą ja pokażę, kogo mają. Mają dwie partnerki albo dwóch partnerów. No to jest pokazane jako dwie partnerki. No i ta druga gdzieś tam z tyłu patrzy, co tu się dzieje. Trzeba dokonać wyboru. No nie można mieć jednocześnie dwóch partnerek czy dwóch partnerów. Co dalej? No tu namiętność nadal może być. Mogą być też podróże, mogą być zmiany, czy to związane z takim przemieszczaniem się z reguły. Z reguły to jest przemieszczanie się. Nie muszą być dalekie te podróże, ale jakieś takie przemieszczanie się. Nie siedzicie na miejscu, tylko przenosicie się z miejsca na miejsce. Może być to zmiana pracy, czy zmiana miejsca zamieszkania dla niektórych, ale z reguły właśnie takie przemieszczanie się i jeżdżenie, podróżowanie. Nie musi to być daleka podróż, ale właśnie zmiana miejsca pobytu, a też przygody jakieś mogą być, poznawanie znowu tam nowych osób. No i właśnie, a jeżeli poznacie taką osobę, co z nią zrobić? No jest to osoba, która może być nieuczciwa, która może być sprytna, ale w nieprzyjemny sposób. Wy też możecie być sprytni, bo ta karta może też was reprezentować, ale zachęta by była, aby być sprytnym w sposób taki zgodny z sumieniem, nazwijmy to, zgodny z wszelkimi normami społecznymi czy jakimiś... Jeszcze jest taka tutaj opcja, żeby wykazać się dyplomacją, czyli jeżeli mamy do czynienia z osobą nieuczciwą, dobrze by było wykazać się dyplomacją. To jest właściwie lekcja dyplomacji tutaj. Lekcja dyplomacji także dla niektórych lekcja sprytu, no bo czasami są takie sytuacje, że trzeba wymyślić jakiś sprytny pomysł, żeby z jakiejś sytuacji po prostu wyjść cało. No czasami tak jest, ale to nie znaczy, że to ma być nieuczciwe, niekoniecznie. Natomiast jeżeli spotkacie jakąś osobę nieuczciwą, no to będzie lekcja cierpliwości i asertywności i wspomnianej dyplomacji. Czy coś jeszcze tu pominęłam?
Nie, chyba nie pominęłam tu nic. Tylko że teraz tak, tu mamy... Aha, bo tu się kończyło tą sprytną osobą, tak, czy nieuczciwą. Co tam mamy? Ja może tu od razu to tak ładniej jakoś położę. No ta trudna sytuacja zostanie zakończona w listopadzie. To już w pierwszej połowie listopada nastąpi ożywienie, jakieś takie sprzyjanie większe, czyli będą sprzyjające okoliczności zewnętrzne i ostatecznie wyjdziecie na swoje, że tak powiem, czyli będziecie w dobrej kondycji pod każdym względem, i finansowej, i rodzinnej tu może być, i pod każdym względem jesteście tutaj samowystarczalni, samostanowiący, macie duże poczucie wolności i takiej władzy nad swoim życiem po prostu. Nikt wam tu nie będzie rządził, nikt wam nie będzie w kaszę dmuchał. Tu ktoś pod koniec października próbuje wam w kaszę dmuchać, ale wy tu z tego wychodzicie. Tu jest zakończenie tej sytuacji. Ostatecznie wy tu jakby zwyciężacie. No przede wszystkim zwyciężacie samego siebie, bo tutaj nie pozwalacie nikomu wami rządzić. Czyli to może być lekcja właśnie asertywności, bo tutaj wygląda na to, że wy tą lekcję świetnie przerabiacie. Tu jest sprzyjanie wręcz, dlatego że wy zaczynacie sprzyjać sobie, czyli nauczyliście się tej asertywności, zamykacie tą sprawę. Oczywiście to jest męczące, bo tu pokazane jest takie wyczerpująco, że jesteście tu wyczerpani, ale zaczynają wam sprzyjać te okoliczności zewnętrzne, bo wy tu już dostrzegacie światełko w tunelu. Tu jest to światełko w tunelu, wy je zaczynacie dostrzegać i tego światła jest coraz więcej. To jest w listopadzie, przypominam, tak? Te trzy ostatnie karty są listopadowe. Także tutaj no możecie nawet jakieś zyski mieć finansowe też, bo to jest karta dobra właśnie pod względem też finansowym. Także jakieś spełnienie w materii może być tutaj. Przesłanie. Gdy gąsienica myślała, że to koniec, stała się motylem. Gdy gąsienica myślała, że to koniec, stała się motylem. No, wcześniej byliście gąsieniczkami, tak? Takimi fajnymi, ale bez skrzydełek. Tutaj nagle następuje ta transformacja, następuje ta zmiana, następuje zakończenie tamtego etapu gąsieniczkowego <laughs> i tutaj skrzydełka wyrastają, stajecie się motylem, czyli kimś, no nie chcę powiedzieć lepszym, gorszym, bo to nie o to chodzi, po prostu na wyższym poziomie świadomości tu jesteście. Tu o to chodzi, że na wyższym poziomie świadomości tu jesteście, bo w wyniku rozwoju, w wyniku tego, że doskonaliliście się wcześniej i tu jest ten moment już taki przełomowy. To jest moment przełomowy, gdzie stajecie się tym motylem, tym pięknym motylem, który ma wyższą świadomość, który lepiej rozumie też siebie.
Coś tam przetransformowaliście tutaj w sobie, aby te skrzydełka wyrosły. No może właśnie zachowania, może myśli, może jakieś tam stare programy umysłu, które były szkodliwe czy nieaktualne. Coś tutaj fajnego zrobiliście, czary bary dosłownie zrobiliście. No to oczywiście dopiero będzie, tak? To oczywiście dopiero będzie, no ale już niedługo, bo to już lada moment to może się zdarzyć. Tylko że to jest proces, to nie w 5 minut takie rzeczy. Ale ten proces już mogliście zacząć wcześniej, kilka dni wcześniej, także no, czy kilka miesięcy wcześniej nawet, bo niektóre procesy to nawet latami trwają, na niektóre miesiącami, niektóre tygodniami. No tu widać jest poważniejszy proces, bo nawet zakończenie etapu następuje i to w dwóch kartach właściwie widać. Także zdrówka życzę i tej pięknej przemiany, tej pięknej transformacji, która was prowadzi do życia też jakby na wyższym poziomie, bo jak jest wyższy poziom świadomości, to to życie na wyższym poziomie też jest możliwe. Prędzej czy później, oczywiście nie w 5 minut, ale tu jest też fajna karta takiej harmonii, że potraficie żyć w harmonii, w zadowoleniu, w lekkości. Także tego życzę, no i tej radości też, i miłości też. Zdrówka, do usłyszenia.